Media podają, że Dariusz Pachut trzymał się za ręce z blond pięknością. Niestety nie była to Doda. Od pewnego czasu media aż huczą od plotek na temat rozstania Dody i Dariusza Pachuta. Choć żadne z nich oficjalnie nie potwierdziło tych podejrzeń, dowody odkrywane przez fanów zdają się piętrzyć. Internauci zauważyli między innymi, że para przestała się wzajemnie obserwować w mediach społecznościowych, a skąd wokalistki zniknęły ich wspólne zdjęcia i nagrania. Dariusz Pachut przestał się także pojawiać na jej profilach. Doda z wymownym apelem. Przed wczorajszym ogłoszeniem jesiennej ramówki Polsatu, gdzie Doda promowała swój nadchodzący program, wokalistka opublikowała w mediach społecznościowych apel, który zdawał się mieć drugie dno. Według wielu osób przyznaje się w nim do rozstania z Dariuszem Pachutem. Wokalistka napisała: Proszę, by omijać temat mojego życia prywatnego. Jestem na trudnym jego etapie. Wcześniej piosenkarka wybrała się także na wakacyjny wypoczynek za granicą. W podróży towarzyszyła jej przyjaciółka. Pewne nagranie bardzo zaniepokoiło jej fanów, gdy Doda zobaczyła zaręczyny w restauracji i zalała się łzami. Ukochany Dody zauważony z blond pięknością. Dariusz Pachut został zauważony w jednej z warszawskich restauracji, gdzie spędzał czas ze znajomymi. Jak ujawniło źródło, plotka, przy stoliku z mężczyzną miały siedzieć dwie inne osoby. Po wyjściu z lokalu ukochany Dody miał trzymać za rękę tajemniczą blondynkę. Dariusz wybrał się na kolację do modnej restauracji Flaming Co w Warszawie. Przy stole siedział z dwójką znajomych. W pewnym momencie wyszedł z uroczą blondynką. Trzymali się za ręce. Wiadomo, kiedy związek Dody i Dariusza Pachuta się zakończył? Portal Świat Gwiazd miał dotrzeć do dokładnej daty, kiedy związek Dody i Dariusza Pachuta miał się zakończyć. Informator portalu miał przekazać, że doszło do tego szesnastego lipca. Sytuacja miała mieć miejsce po show T V P, Roztańczona Polska, na scenie którego wystąpiła wokalistka.
Wszystko miało miejsce we Władysławowie. Po koncercie doszło między nimi do ostrej wymiany zdań w hotelu. Doda musiała podjąć trudną decyzję o rozstaniu.